Pusto wszędzie, cicho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Wracamy do Piotrka pokoju i zajmiemy się właśnie tym miejscem. Jak widzicie, kanapa jest. To jest taka kanapa rozkładana, więc tutaj Piotrek sobie rozkłada to i śpi na tym, ale pomyśleliśmy o tym, żeby to jednak zmienić. Zresztą to był również pomysł Piotrka, nie mój na pewno. Ja mam chyba dość pracy na razie. No ale skoro jest taka prośba, mamy materac, który Piotrek miał również i Szymon w górnym pokoju, więc materac mamy, porządny materac taki naprawdę dobrej jakości, więc do tamtego materaca dorobimy łóżko. Piotruś ma tutaj niewiele miejsca i niewiele miejsca również ma na swoje wszelkie nawet ubrania. I dlatego też to łóżko, które tutaj wykonam, będzie łóżkiem typu angielskiego. Nie wiem, czy byliście w Wielkiej Brytanii, czy też nie. Tam generalnie łóżka nie są tak niziutko, tylko tam są po prostu takie łóżka, na które czasami naprawdę trzeba się wspiąć, żeby wejść i tam się śpi, a na dole również można wtedy przemycić na przykład szuflady. I tutaj tak będzie. Piotrek prosił również o to, żeby było jakieś oparcie tapicerowane z jakąś gąbką, coś bardziej miękkiego, gdzie oczywiście później będzie można założyć jakieś poduszki, ale kiedy będzie spał, żeby nie dotykał rękami czy twarzą gdzieś tam ściany, tylko właśnie, żeby dołożyć z jednej strony i z drugiej takie oparcia tapicerowane. Jest jedna przeszkoda. Ja się tutaj rozkładam, ponieważ mamy tutaj kaloryfer, mamy również parapet, czyli to jest takie chyba jedyne ograniczenie. Niestety chyba nie mam miary, przy sobie nie mam. Tutaj mamy ponad 2 metry, więc tutaj spokojnie się w tą stronę zmieszczę. Tutaj będzie problem, więc chyba raczej zrobię tak, że odsuniemy się troszeczkę, żeby tego parapetu czy też grzejnika, żeby tutaj to nie dotykało. I taki jest plan, czyli bazujemy na wielkości materaca. Oczywiście staram się tutaj wcisnąć w to miejsce, żeby nie było to łóżko za szerokie czy też za długie. Mają być szuflady.
Ma być oparcie z dwóch stron i to wszystko. Siadam więc do komputera, rozrysuję to, ale tak mi się wydaje, słuchajcie, że projekt tego łóżka dla dziecka, dla nastolatka zrobię później jeszcze, po wykonaniu tego projektu całego w realizacji w warsztacie. Będę nanosił jakieś poprawki materiałowe czy jakieś niuanse techniczne na projekt i kiedy będzie skończone, to wtedy omówię Wam i czy wykonam projekt na żywo od A do Z. Dobra, więc miara w ruch, robię pomiary, później komp, a później warsztat. Do zobaczenia. Myślę, że będzie fajna realizacja, bo dużo pracy mnie czeka i dużo takich rzeczy, których chyba jeszcze tutaj nie było. Jedziemy. To co? Jesteście ciekawi, jak to wyszło? Proszę bardzo. Tutaj już jestem w warsztacie. Projekt przerzuciłem sobie, wysłałem do siebie na telefon. I tutaj w aplikacji SketchUp Viewer na Androida mamy nasze łóżko. To jest taki wstępny projekt. <clears throat> Oczywiście coś się jeszcze może pozmieniać. To się okaże w praniu. Sprawdźmy sobie tutaj tylko wymiary. Najdłuższy element, oczywiście rozpoczynam pracę od najdłuższego, czy najszerszego elementu, ale tutaj najdłuższego, czyli niecałe 2 metry. I na tym się skupimy. 2 metry na jakieś 200 centymetrów, 208 milimetrów. I tyle z pracy przy telefonie czy przy komputerze, nie? No trzeba się wziąć do roboty. Tradycyjnie zapasy buku jeszcze są i tradycyjnie mała pilarka w rękę, żeby pociąć to wstępnie. Po co pracować na jakichś długich odcinkach, jak można to zrobić oczywiście łatwiej i lżej, bo ten buk naprawdę swoje waży. To jest buk obrzynany, tarcica taka sucha. Jest to buk parzony, tradycyjnie JAF Polska, czyli ta składnica akurat my spod Poznania żeśmy to ściągali. I rozcinam sobie tutaj te najdłuższe elementy. Oj, właśnie, widzicie, czasami wydarzy się coś, co później sprawia problemy. Specjalnie to zostawiłem, bo ten buk naprawdę potrafi dać się w znaki, jak to się mówi. On jest długi, ciężki i jeśli nie pracuje się na prostym podłożu, tak jak tutaj widzicie, te deski się przesuwają, więc czasami zdarza się właśnie zakleszczenie tarczy mimo klina. No, klin wtedy również jest zakleszczany.
Decha kolejna. Tutaj mam maksymalną głębokość cięcia chyba 40 czy 45 mm, więc muszę ciąć to na dwa razy. Ale ta pilarka jest, słuchajcie, tak lekka i poręczna, że wolę to ciąć na dwa razy niż na przykład ciąć jakimś dużo większym sprzętem na raz. Łatwo i prosto, nie? No i dobra. Teraz przechodzimy do czynności, którą rzadko robię i niezbyt lubię. To znaczy wyrównywanie bardzo długich elementów. Tutaj mamy element około 2 metrów będzie. I no właśnie, widzicie, co robię. Czyli dwa stoły nożycowe, które ustawiam tak, żeby tworzyły linię prostą ze stołami i faktycznie tak można pracować, nie? Czyli tutaj ta strugarka nie jest, no to jest jeden z mniejszych modeli, a mimo tego jest się w stanie pracować właśnie w takim systemie, jak teraz pokazuję. Sprawdzam. Nie może być za wysoko, no bo wtedy oczywiście ten blok czy decha nie będzie leżeć na stole maszyny, tylko będzie na tych stołach nożycowych. Stoły są poblokowane kółka, więc mi one nie odjadą i możemy się zabierać za pracę. A tutaj deska ma 20 parę centymetrów szerokości i przesuwanie tego jest ciężką sprawą. Muszę zrobić kolejny popychacz, bo ten już się rozpada, ale jest to popychacz taki, który ma taki jakby haczyk na końcu, po to, aby móc przesuwać tak ciężkie elementy w miarę dosyć prosto. Ale jest naprawdę to wyzwanie, nie? Żeby przesunąć tak wielki, ciężki element. Zobaczcie, jakie te pola są zbierane. Ten środek widać, że jeszcze nie jest ruszony. Na razie tylko zewnętrzne krawędzie. No i oczywiście czym większy zbiór. I teraz zobaczcie, właśnie ten środek został, ale dwa zewnętrzne, dwie części jak gdyby tej dechy zewnętrzne były już białe i to już wystarczy. Więcej nie kombinuję, bo resztę będzie można zrobić już na grubościówce. Tutaj też było widać, że mamy na środku, no jest tak zwany banan, czyli brzegami dotyka, a na środku jest podniesione. Świeciło tam jeszcze światło jak gdyby, więc no tutaj na kilka razy również jest to do zebrania. Ciężko się pracuje na takich szerokich, ciężkich blochach. No teraz na wysoki kant jeszcze nie jest tak źle, nie? Ale ta poprzednia operacja jest to ciężkie.
W sensie ciężko się to przesuwa i ciężko się obrabia. Element numer 2 to będą takie kantówki, na których będą leżeć czy opierać się listwy pod materacem. Zrobimy to porządnie, duże. Zresztą tutaj widzicie buczyna z tą grubością, to naprawdę będzie w co wkręcać i będzie można, nie wiem, co wyprawiać na tym łóżku, nic się tutaj raczej nie powinno wydarzyć. Na pewno się to nie rozpadnie, nie? I prosta sprawa. Wycinam tutaj takie dwa kantle. One również były już na wyrówniarce przestrugane. I teraz wrzucamy już na grubościówkę. Kilka zbiorów. Lidka właśnie tak patrzę, co ona tam robi, co ona tam robi. Coś szlifuje. Wydaje mi się, że takie ptaszki. Ten temat już kiedyś pokazywaliśmy. Lidka czasami właśnie wpada do mnie do warsztatu, do mnie, no do nas do warsztatu wpada. Wyżynarka, piła włosowa, szlifierka i znika. Leci dalej. Ale cieszę się, że mimo takiej pracy jak teraz, gdzie hałasują maszyny, to jednak fajnie czuć drugą osobę, nie? Gdzieś tam blisko siebie. Dobra. Gadu, gadu. Listwy za chwilę będą przestrugane. I oczywiście jak spojrzałem wtedy na odpylarkę, totalnie już była zapchana, więc wszystkie maszyny stop i sprzątanie wiórów, nie? Dobra, teraz te blochy duże i ciężkie, czyli strugamy na grubościówce, na wysoki kant, póki sama decha jest jeszcze najgrubsza. A tutaj było chyba około 22 cm, więc prawie dochodzimy do maksa maszyny. Rzadko też tak na takie wysokie elementy strugam, ale bez problemu da się to zrobić. A pamiętajcie, że to jest najniższa linia maszyn Feldera. A tutaj piękny buk o takich gabarytach idzie jak złoto. Oczywiście tutaj mam wał spiralny, ten Silent Power, więc po takim przepuszczeniu, po tej obróbce już praktycznie nic nie trzeba robić. Chociaż czasami ta powierzchnia już jest zbyt śliska, szczególnie do jakichś, nie wiem, czy wosków, czy czegoś, co się ślizga po drewnie. Czasami trzeba nawet poprawić papierem ściernym, jakimś drobnym, żeby ten preparat chciał się trzymać.
Dobra, wrzucam tutaj, też mogłem jeszcze posłużyć się fatem z przodu i z tyłu, ale spokojnie, jak się pracuje w jedną osobę, jest na tyle czasu, żeby włożyć ten element z jednej strony maszyny, przejść na drugą stronę i spokojnie to wyciągnąć. Ale nachodzić się trzeba. Więc tutaj litka by się przydała, jak nic. W sensie do kierowania, nie? Nie do pracy. No i tutaj też zbieranie na tej szerokości desek to naprawdę ilość tych wiórów, która powstaje wtedy, to człowiek tylko zawsze patrzy i mówi, czy wtedy już się zapcha worek, czy jeszcze chwilę można poczekać. Dobra, no i tutaj mamy już przestrugane z czterech stron te dwa elementy boczne łóżka. Patrzę, czy coś takiego jest ok. Można w takim razie pomyśleć o montażu tego razem, ale zanim to nastąpi, oczywiście wszystkie krawędzie są erkowane. Tutaj wybrałem frez chyba 45 stopni, czyli taka faza będzie nie na miękko, nie tylko niech to się tak powiedzmy świeci dla oka troszeczkę pod ostrymi kątami, nie? Czyli tutaj no oczywiście ten element, który teraz obrabiam, to będzie po wewnętrznej części łóżka pod materacem, więc tego widać nie będzie, ale te szerokie boczki, które widzicie tutaj, no to oczywiście one będą na zewnątrz i będzie jakby w pełni widoczne to. Co robimy? Szykuję to do montażu, czyli tutaj nawiercam otwory. Wkręty damy chyba dosyć spore, bo nie wiem, czy piątki, czy nawet szóstki. Jest w co wkręcać, jest czym przykręcać, więc nie ma co tutaj oszczędzać na tych łącznikach. Oczywiście łby trzeba pochować, czyli tutaj ten fazownik taki czy ten pogłębiacz pod dosyć spore łby szykuję, więc można tutaj z ręki przycisnąć to porządnie i po przykręceniu nie będzie na pewno nic wystawać. Dobra, drugiego wam nie będę pokazywał, tylko przechodzimy już do ostatniej czynności, powiedzmy, z tymi elementami, czyli zacinania formatowego na wymiar. Tutaj oczywiście, zobaczcie, wyszedł mi wymiar tak, że prawie uciąłem chyba gniazdo pod wkręt, które robiłem. No, tak jest. Trudno, to jeszcze będzie chyba skrócone dosłownie o 2 cm, ponieważ nie zmieszczą się wtedy łączniki, które będą łączyć bok, jak to powiedzieć, plecy i bok. Tam będą takie blachy przyczepione, więc jeszcze będę musiał skrócić to. No tutaj formatuję to, powiedzmy, prawie że na wymiar, ponieważ te cztery elementy, które tutaj widzieliście, to już będzie mogło być szykowane do wykończenia, nie? Czyli olejowosk pójdzie w ruch i tam już nic więcej do pracy przy tych elementach nie będzie. No właśnie, zobaczcie. Ta pozycja maszyny zdarza się u mnie bardzo rzadko. Wiecie kiedy? Kiedy zacinam na pilarce elementy dłuższe niż chyba 2 metry albo 2,20. Wtedy muszę to postawić do pionu, żeby minąć się z materiałem, bo tak inaczej wali po prostu materiał w stół, czy w te zaciski właśnie od wyrówniarki. Kolejny element. Teraz robimy boki, czyli boki, czy oparcie łóżka po krótszym boku. Widzicie, co jest, nie? Środek przeważnie przy tych szerokościach jest do zebrania, więc te deski mają chyba około 53, czasami nawet mają 55 mm po wzięciu je z podłogi, a tak naprawdę po zebraniu z jednej strony, po zebraniu z drugiej strony nie ma opcji, żeby uzyskać z tego 50 mm. To jest w ogóle nie ma szans. 45, tak, to jest realne. No i tutaj dobra, strugamy to na wysoki kant znowu. No, Jarek, tutaj już można było posmarować, nie? Blat. No i właśnie, to też jest tak czasami, że przy tym struganiu czy wyrównywaniu na wyrówniarce robicie wtedy klin. I czasami bywa tak, że z jednej strony wkładacie, a z drugiej strony po prostu ten materiał jest na tyle grubszy, że on nie chce przejść, nie? Trzeba jednak odpuścić ze 2-3 mm i przejechać jeszcze raz. Tutaj szykuję boki boków, tak powiem.
Więc cztery takie elementy. W nich będziemy później wykonywać gniazda, takie dosyć długie, prawie że od samej góry do samego dołu. A te elementy, które teraz widzicie, to już są płyciny boku. Zastanawiałem się, powiem wam szczerze, jak to zrobić, ponieważ teoretycznie mogły być one dużo chudsze, nie? 20 mm, po co więcej. Ale do tych płycin od wewnętrznej części, tam gdzie będzie materac, czy pod materacem, tam będą przykręcone prowadnice. I nie ma siły, no musi być to równo wszystko, żeby te prowadnice można było przyczepić. Element, który tutaj mi wyszedł po wyrównaniu z dwóch stron, miał grubość bodajże 40 chyba 2, 45, w granicach, coś takiego. Więc pomyślałem sobie, że no nie no, bez sensu, nie będę dawał aż takich grubasów. Spróbuję to zrobić na 30 mm. Ale też bez sensu byłoby to puszczać wszystko we wiór, nie? Wiadomo, najprościej w grubościówkę kilka razy przejechać i macie zrobione. No więc postanowiłem, że jednak to rozetnę jeszcze, tak jak teraz widzicie na taśmówce. Rozcinam na 32 mm i tyle, ile będzie. Drugi wymiar to już jest jakby odpad, nie? Odpad, który oczywiście wykorzystamy. Litka już patrzyła, mówi, ale piękna buczyna. No właśnie. To już wiecie, w czyje ręce to trafi. Tutaj mój popychacz znowu. No muszę sobie zrobić nowy, tak, wiem. Tak jest. I tam już rąk nie podpychamy. Czyli właśnie popychacz z takim ząbkiem na końcu. I mamy rozcięte. Taśma, którą się tutaj posługuję, jest chyba najszerszą taśmą, jaką miałem, więc wychodzi to prościutko. Ten wymiar jest zachowany. Wiadomo, że on tam minimalnie powiedzmy pływał, nie? 32, 33, gdzieś w tych granicach. I to spokojnie jestem już w stanie na grubościówce zebrać, nawet na raz. I wszystkie elementy robię na 30 mm. Dobra, ale też za chwilę też zaraz wezmę te cienkie elementy i tutaj ja już się uśmiecham, bo nagrywałem właśnie, mówię, zwrócę wam na coś uwagę. Obróbka cienkich materiałów. Spójrzcie, jak trzymam deskę wkładając do maszyny. Widzicie? Naprawdę, zapamiętajcie to. Chwytacie to z boku Ponieważ, zobaczcie teraz. Widzieliście? Widzieliście? Jeszcze raz. Zaraz wam pokażę, co się stało. Właśnie o to chodzi. Bardzo cienkie elementy. Wał jest wam w stanie poderwać i wali wtedy nożami i on się cofa, tak jakby dosłownie miał czkawkę. Gdybym zapierał rękę na końcu tej deski, dostałbym dosłownie po rękach i to jest cofnięcie, słuchajcie, takie wiecie, z 30 mm. Więc tymi narożnikami deski normalnie bym dostał tak, żeby mi się to wbiło w rękę. Więc celowo pokazywałem. Fajnie, że się to udało też uzyskać. Bardzo uczulam na właśnie wyrównywanie, przepraszam, na pracę na grubościówce, na bardzo cienkich deseczkach, takich elementach. To już wtedy jest praca bardziej dla szlifierki niż do grubościówki. Dobra, widzieliście, co zakładałem. Głowicę do wczepów przy łączeniu równoległym. Dlaczego tak? Ponieważ elementy są zrobione wszystkie na 30 mm. Wszystkie są równe idealnie, nie? Nie chcę tego się już więcej tykać. Czyli tutaj pasowanie tych elementów chcę, żeby w momencie sklejania było idealne. Później w ruch będzie tylko szlifierka, delikatnie zebranie kleju i mam to płócinę gotową. Żadnych lamelek, żadnych kołków. To jest najlepsze połączenie i chyba też najszybsze, nie? Do pozycjonowania elementów jest mega szybkie. Chwilę trzeba tylko zwrócić uwagę na ustawianie głowicy. Ja tam dokładnie Wam już nie pokazywałem tego. Później pierwszy przejazd był na posuwie jakimś tam wolniejszym, później drugi bieg i to leci migiem. Teraz zrobiłem tak. Znaczy w sumie można tutaj podejść na różne sposoby, ale ja mam obroty w dwie strony, więc żaden problem. Zamieniam głowicę o 180 stopni. Obroty oczywiście wtedy w drugą i posuw również w drugą i elementy Wam pasują. Tak jest. Zauważcie, że teraz ustawiam na obroty prawidłowe, a wcześniej były obroty te lewe, powiedzmy. Dlatego, że tutaj akurat w tym gniazdku to jest, mam tutaj w warsztacie jakby dwie instalacje. Musiałbym przerobić kiedyś te wszystkie gniazdka. W tym miejscu jakby ja wiem, że muszę puścić lewe, czy ustawić na maszynie lewe, żeby było prawe.
No i teraz widzicie, wkładam znowu element z drugiej strony. Posuw. Jarek włączamy, tak, nie w tą stronę, do przodu i jedziemy. Fajne we frezarce z posuwem jest to, że wy się do tego w ogóle miejsca nie zbliżacie. Wkładacie z jednej strony, wyciągacie z drugiej, czy odbieracie już, a głowica z frezem i te wszystkie odpryski i wióry i tak dalej są schowane. Dobrze, no i teraz kwestia klejenia. Oczywiście zobaczcie, wymiarowo było dosłownie idealnie, prawie że na szerokość fata. Mówię, kurde, po prostu pech to pech, nie? Gdybym miał 10 mm więcej materiału, to bym to ściskał bez problemu. A tak? Mówię, nie chciało mi się kombinować, przestawiać w drugą stronę. Okej. Tutaj również po raz kolejny kleję te wczepy i po raz kolejny wkurzam się na siebie, że nie zamówiłem jeszcze głowicy do tego wczepu. Czyli można zamówić głowicę do podawania ciśnieniowego kleju, która ma dokładnie kształt tego wczepu. I wtedy to jest, wiecie, przejeżdżacie raz i kolejna deska dwa, kolejna deska i tak dalej. A więc dobra, zapisałem sobie jeszcze teraz w takim razie na kartce, że muszę to ściągnąć. No i tyle. Klej standard tutaj. Widzieliście czerwoną butelkę, więc wiecie, który numer Titebonda to był. Jak nie, to odsyłam do filmu. Zbieram troszeczkę tego kleju, bo po co później się męczyć z nim i z krobakiem to ściągać. Oczywiście nie dostanę się teraz do drugiej strony, ale nie ma problemu, nie? I tak na tym chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Co wy myślicie? Wystarczy pracy, nie?